Seria FlatOut to niewątpliwie jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza seria o derbach i destrukcji. Miała swoje wzloty i upadki i najlepsze lata ma już dawno za sobą. Jednak to nadal kawał dobrych gier, które warto grać nawet dzisiaj. Seria liczy sobie osiem wydanych gier, a studio odpowiedzialne za te wspaniałe gry, czyli Bugbear Entertainment, stworzyło trzy z tych ośmiu, a resztą zajął się już inny deweloper, czyli Team Six Game Studios. Prawdę mówiąc, początek serii był mocno obiecujący, ponieważ gracze dostali rewelacyjny tytuł, a z każdą kolejną odsłoną było coraz to lepiej. Ponieważ seria mocno się rozwinęła i pierwsze odsłony stawiały poprzeczkę coraz to wyżej i coraz to wyżej. Jednak w końcu przyszedł moment, w którym wszystko musiało się posypać, a seria zaczynała z czasem podupadać. Po dużych sukcesach na samym początku serii, prawa do marki przeszły na wydawcę Empire Interactive. Jednak później oni zbankrutowali, a prawa przeszły po raz kolejny w inne ręce, czyli Strategy First. Jak możecie się domyślać, skończyło się to katastrofą, a seria FlatOut już nigdy nie wróciła do swoich złotych czasów, będąc już jedynie cieniem samego siebie. Warto jednak powiedzieć, że ludzie odpowiedzialni za pierwsze odsłony od Bugbear postanowili, że mimo iż nie mają praw do marki, to będą realizować się dalej i nadal będą pracować nad duchowym spadkobiercą serii FlatOut. Tyle że pod inną nazwą, czyli Wreckfest z dwa tysiące osiemnastego roku, które okazało się dobrym tytułem. Jest jeszcze Wreckfest dwa, który wyszedł we wczesnym dostępie dwudziestego marca tego roku, ale wygląda naprawdę obiecująco, bo szykuje się kolejna dobra gra od tego studia. Skoro taki krótki wstęp mamy już za sobą, przejdźmy do konkretów, a właściwie cofnijmy się w czasie do dwa tysiące czwartego roku. Gdyż to właśnie wtedy ukazała się pierwsza odsłona Flatouta. Gra wyszła oczywiście na komputery osobiste, PlayStation dwa oraz pierwszego Xboxa. Z tym, że gra wyglądała lepiej na P C i miała trochę lepszą fizykę. Do dyspozycji około szesnaście torów ze świetną muzyką, rewelacyjnym modelem zniszczeń, gdzie latały różne elementy podczas zderzeń z innymi autami, innymi obiektami lub też świetnym ragdollem, który bardzo pokochali gracze. Ciekawostką jest fakt, że w niektórych krajach zostało to ocenzurowane i ograniczono ragdoll, gdyż rzekomo było to bardzo brutalne i tak dalej. Swoją drogą nie wiem, co tam było takiego brutalnego, skoro ta gra nie miała nawet żadnego efektu krwi przy kolizjach i wylatywaniem przez przednią szybę jakiegoś typa. Nie było tam nawet grama krwi, a i tak był z tym problem. To jest dla mnie naprawdę dziwne i niezrozumiałe. Oprócz dużej ilości torów i świetnego modelu jazdy, który jest taki, bym powiedział, arkadowy z domieszką symulacji, jest jeszcze tryb kariery, który co prawda nie jest jakoś bardzo długi, ale są dodatkowe minigry, które wykorzystują ragdoll. Jest też tryb derby, w którym po prostu rozwalamy auta do jeżdżącej kupy złomu, wyścigi na czas i tego typu rzeczy. Gra okazała się sukcesem, bo sprzedała się przyzwoicie oraz miała dobre oceny na poziomie siedem, osiem na dziesięć mniej więcej, więc gra okazała się sukcesem zarówno finansowym, jak i jakościowym, ponieważ widać było, że gra była stworzona i dopracowana najlepiej jak się tylko dało na tamten czas, a ludzie odpowiedzialni za serię wiedzieli, jak robić tego typu gry. Chciałbym coś dodać o ilości sprzedanych egzemplarzy pierwszej części, ale No nie ma niestety oficjalnych danych na ten temat. Znalazłem jedynie dwie różne informacje z różnych Wikipedii. Według niemieckiej wiki gra sprzedała się w okolicach ośmiuset tysięcy sztuk. Zaś inne źródła pokazują coś innego, że było to trzy miliony kopii tej jednej konkretnej gry. A jeżeli chcecie posłuchać coś więcej o tej odsłonie, to zapraszam na mój film o pierwszej części, tam dowiecie się trochę więcej. Po udanej premierze pierwszego Flatouta nadszedł czas na kolejną odsłonę, czyli FlatOut dwa, który jest uważany przeze mnie za najlepszą odsłonę, choć rozumiem, że zdania mogą być tutaj podzielone i ktoś wstawi w to miejsce inną odsłonę. Natomiast co do drugiej części, to została ona wydana w dwa tysiące szóstym roku, a więc dwa lata po premierze jedynki, na pecety, PlayStation dwa oraz pierwszego Xboxa. Gra wyróżniała się jeszcze bardziej agresywniejszymi kierowcami, którzy potrafili nas spychać na boki lub wjeżdżając z pełną prędkością, nie zważając na nikogo. Ulepszona jeszcze mocniej fizyka, model jazdy oraz zniszczeń, gdzie było jeszcze więcej elementów do zniszczenia oraz samo auto deformowało się jeszcze mocniej. Ogrom tras do przejechania, bo około sześćdziesięciu różnych wariantów, mnóstwo różnych terenów, po których mogliśmy się ścigać oraz trzydzieści cztery auta podzielone na trzy klasy: derbowe, wyścigowe oraz uliczne. Druga odsłona miała także dłuższy tryb kariery i za każdym razem gra potrafiła czymś zaskoczyć, czy to nową trasą, pewnymi zachowaniami kierowców, czy możliwością lepszego tuningu naszego auta. Ragdoll, jak i inne minigierki były jeszcze bardziej usprawnione, dodając szereg kolejnych wyzwań na wielkim stadionie do ukończenia. Były skoki na jak największą wysokość, skoki na skoczni narciarskiej albo gry w kręgle lub w karty. Było tego naprawdę bardzo dużo. Podsumowując, zawartość w tej grze była ona ogromna. Dodatkowo najlepsza ścieżka dźwiękowa z licencjonowanymi utworami. Głównie była to muzyka rockowa i metalowa. Gra zbierała bardzo dobre oceny i po raz kolejny odniosła duży sukces. Jedynie jakie informacje udało mi się uzyskać, to że gra sprzedała się w około milionie dwustu tysięcy egzemplarzy. Przynajmniej na tamten czas, a konkretniej mówiąc to dwa tysiące siódmy rok, gdyż nie ma bardziej sprecyzowanych i jasnych informacji na temat sprzedaży tej konkretnej części. Poza tym też trzeba dodać, że sprzedaje się ona do dzisiaj, więc można kupić ją na Gogu chociażby, czy w innych sklepach. Polecam obejrzeć sobie film o Flatoucie dwa na moim kanale, bo o tej odsłonie również jest osobny film. Tam posłuchacie o wszystkim, co warto wiedzieć o tej odsłonie. Polecam ten materiał, bo naprawdę fajnie wyszedł. Studio kuło żelazo póki gorące i w dwa tysiące siódmym roku postanowiono wypuścić FlatOut Ultimate Carnage na pecety oraz Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jest to ulepszona wersja drugiej części. Jest jeszcze lepsza grafika, ulepszona fizyka, model zniszczeń, dodanie nowych trybów, zwiększona ilość przeciwników na torze. Był też tryb Carnage, który wprowadzał kilka różnych serii wyczynów kaskaderskich, Demolition Derbów czy wyścigów Carnage. Więc po raz kolejny zawartości było ogrom. Dodatkowo auta składały się z aż czterdziestu różnych elementów, które są zniszczalne i mogą odpadać, więc kolejny krok naprzód. Ulepszona wersja przyjęła się naprawdę bardzo dobrze. Oceny były wysokie i bardzo wszystko dobrze szło, jak po maśle. Marka sprzedawała się rewelacyjnie, a gracze byli zadowoleni z postępu, zawartości, ulepszonych trybów, lepszej grafiki, fizyki, modelu jazdy oraz zniszczeń do tego stopnia, że postanowiono wydać to samo, ale na inną platformę i pozyskać nowych graczy.
I tak oto w dwa tysiące ósmym roku stworzono na konsolkę przenośną P S P od Sony FlatOut Head On, który był ekskluzywną grą, gdyż wydana została tylko na ten konkretny sprzęt. Twórcom o wiele łatwiej i szybciej było wydać taką grę rok później na P S P, gdyż bazowali na kodzie poprzedniej gry. Wystarczyło więc ją tylko dostosować do mocy sprzętu i kolejna gra była gotowa do sprzedaży. Wiadomo, nie była to gra, która była bardzo rozbudowana i ładna graficznie i było to coś zupełnie innego jak na P C, ale jak na możliwości P S P wyglądała ta gra mega dobrze. Warto wspomnieć, że gra jest praktycznie jeden do jeden Flatoutem dwa, gdyż zachowała praktycznie wszystkie tryby oraz auta i wszystkie inne rzeczy, które posiadało FlatOut dwa. Wraz z muzyką oraz trasami, chociaż narzekano tutaj na brak jakichś nowości, które wyróżniałyby wersję na P S P. I jak najbardziej się z tym zgadzam, bo można było chociaż dodać jeden nowy tryb, który byłby unikalny dla P S P tylko i wyłącznie. Mimo bardzo dobrych ocen ludzie oczekiwali jednak trochę więcej po przenośnej wersji. Dwa lata później, bo w dwa tysiące dziesiątym roku została wydana kolejna odsłona, tym razem od innego studia, które w przyszłości zajmie się też inną odsłoną. Jest to nazwane po prostu FlatOut na Nintendo Wii, tylko i wyłącznie. Gra nie była już portem Flatouta dwa ani Carnage'a, ale całkowicie nową grą, zbudowaną praktycznie od zera i dostosowaną do możliwości konsoli od Nintendo. Niestety gra nie była już tak dobra jak poprzednie, gdyż gra została ograniczona. Model jazdy był bardzo arkadowy i uproszczony, a sam model zniszczeń i fizyka były ograniczone jak tylko się udało. Dodatkowo gra była uboższa w zawartość. Do dyspozycji jest o wiele mniej aut, bo około szesnaście, liczba torów też mocno ograniczona, a destrukcja otoczenia zeszła na drugi plan. Nie było też klasycznych minigierek z ragdollem, co już jest ogromnym minusem. Gra nie miała też funkcji gry przez internet, jedynie lokalny multiplayer. Prawdę mówiąc, gdyby nie Wikipedia, nie wiedziałbym o tej odsłonie, bo przeszła ona bez echa i to dosłownie, gdyż nie była warta ogrania ani polecenia, ponieważ była średniakiem. Co było trochę dziwne, ponieważ P S P również miało mocne ograniczenia, jeśli chodzi o moc, a jednak dało radę zrobić naprawdę solidny port, który może co prawda nie wprowadzał niczego unikalnego i oryginalnego do wersji na P S P, ale FlatOut był jednak nadal Flatoutem, którego znają fani z poprzednich odsłon na duże konsole oraz komputery. Oceny gry były słabe i tak naprawdę można powiedzieć, że ta odsłona jest totalnie do zapomnienia. To bardziej taka ciekawostka, że w ogóle istniało coś takiego jak FlatOut na Nintendo Wii. Z zaznaczeniem, że nie jest ta gra warta waszego czasu, a jeszcze żeby kupować specjalnie Nintendo Wii oraz kontrolery, jak i samą kopię gry do tego, żeby w ogóle w to pograć, uważam za mocną przesadę. Tym bardziej, że gra teraz będzie kosztować prawdopodobnie o wiele, wiele więcej niż jeszcze kilkanaście lat temu. dwa tysiące jedenasty rok, dokładnie trzynastego grudnia, w dniu moich osiemnastych urodzin, to czas, w którym seria stoczyła się dosłownie na samo dno przez jedną grę, czyli FlatOut trzy Chaos and Destruction. Jak zobaczyłem w internecie zrzuty ekranu oraz urywki rozgrywki, masło maślane, na różnych platformach, w tym YouTube, to nie mogłem uwierzyć, że to ci sami twórcy. Okazało się, że to studio Team Six wykonało tego krapa, bo umówmy się, Jest to krapiszcze i to niesamowite. Ta gra nie broni się dosłownie niczym. Gra została zmiażdżona ocenami dwa na dziesięć czy nawet jeden na dziesięć jak najbardziej w pełni zasłużenie, ponieważ to nie przypominało nawet w pięciu procentach poprzednich części. Nawet wersja na Nintendo Wii okazała się arcydziełem przy tym, co zrobiono w trzeciej części. Sami deweloperzy, którzy tworzyli tę odsłonę, z pewnością wiedzieli, że tworzą krapa, bo nie wierzę w to, że oni wierzyli w to, że to okaże się dobrą kontynuacją. Ale może omówmy chociaż, co w tej grze się znajdowało. Otóż jest dziewięć trybów gry. Speed, Night Shift, Stuntman, Offroad, Challenge, Monster Truck i Battle Arena. Jest czterdzieści siedem pojazdów do wyboru, natomiast są one brzydkie jak nie powiem co. Nie czuć tutaj ducha tych starych, dobrych odsłon. Żałosna fizyka, żałosny model jazdy oraz zniszczeń. Sama oprawa graficzna na tamte lata była brzydka i nie do przyjęcia. Gra wyglądała gorzej niż nawet pierwszy FlatOut, a A I przeciwników w autach było absurdalne. Wjeżdżali w jakieś przeszkody bez żadnego powodu, a momentami zachowywała się absurdalnie na tyle, że po prostu w tej grze odwalały się cuda. Optymalizacja tej gry to też był śmiech na sali. Nawet mocniejsze komputery w tamtym czasie miały problem ze stabilnym klatkażem. Ech, nie chcę się już znęcać więcej nad tym tytułem, ponieważ będę to w przyszłości robić na osobnym filmie, jak ogram to ścierwo jeszcze raz i zrobię to jedynie pod wyświetlenia, bo żeby tak spierdolić taką markę jak FlatOut, to trzeba naprawdę umieć. I chcę, żeby to teraz dobrze wybrzmiało z moich ust. Ta gra nie była nawet średnia, bo to ścierwo obok średniaka nawet nie stało. I to nie jest tak jak w przypadku ocen gier w dzisiejszych czasach w recenzjach, bo nikt tutaj nie przesadził w ocenie. Team Six, czyli studio odpowiedzialne za tę grę, całkowicie zniszczyło tę serię i pogrzebało już na zawsze. Zniszczyli reputację tak uznanej marki i tego nie da się wybronić. Dorzućmy do tego jeszcze fakt, że gra była stworzona tylko i wyłącznie na peceta, olewając jakiekolwiek konsole. A gdy już gra została wydana na peceta i okazała się badziewiem, nawet nie próbowali jej naprawić. Żenada totalna, ale czego ja oczekuję od deweloperów, którzy słyną głównie z robienia krapów lub co najwyżej średnich gier, bo to ich sufit. A najlepsze jest to, że do dziś te studio istnieje po tych wpadkach i robieniu krapów. Rok dwa tysiące jedenasty to niestety rok, w którym FlatOut umarł. I nawet pierwotni deweloperzy, którzy stworzyli pierwsze trzy piękne odsłony, nie przyznają się ani do Flatouta trzy, ani do tego, co się dzieje obecnie z tą marką, tworząc swoje własne dobre gry, czyli, tak jak wspomniałem wcześniej, Wreckfest i Wreckfest dwa, które uznaje się za prawdziwych spadkobierców. Skoro poznęcałem się nad najgorszym Flatoutem, to teraz przyszedł czas na wcale nie lepszy FlatOut Stuntman. Gra oczywiście stworzona przez to samo studio co FlatOut trzy, a gra głównie skupia się na tym, co zapoczątkowali deweloperzy z Bugbear, czyli wystrzeliwaniem postaci w różnych kaskaderskich konkurencjach. Bez wyścigów, bez innych derbów ani podobnych trybów. Stuntman został stworzony głównie na smartfony z systemem Android w dwa tysiące trzynastym roku i nie było oczywiście to udaną produkcją. No kto by pomyślał, ciekawe kurwa dlaczego, pewnie dlatego, że panowie odpowiedzialni za te gry nie mają pojęcia o Flatoucie i jak powinno się robić naprawdę dobre gry. Ale spokojnie, na szczęście nie będę ogrywać tego gówna na smartfonie, bo został wycofany z App Store'a. To znaczy pewnie da się jakoś to ogarnąć i to zainstalować na jakimś telefonie albo na kompie, ale no Nie mam na to najmniejszej ochoty. Jest to gra totalnie do pominięcia i jedynie sobie możemy wspólnie popatrzeć, jakie to było piękne dzieło. Sam pomysł, by zrobić taką grę z takim założeniem, że będziemy wystrzeliwać ludzika z auta, wcale nie był zły. Ba, nawet wydanie tego na peceta albo na konsolę byłoby naprawdę spoko, ale wykonanie jak zwykle okazało się do dupy. Dobra, dosyć tych pierdół mobilnych, czas na coś większego, a więc na Flatouta cztery Total Insanity z dwa tysiące siedemnastego roku, który był próbą wskrzeszenia i jakimś ratowaniem serii przed upadkiem totalnym. Gra wydana została na pecety, PlayStation cztery oraz Xboxa One. Co można powiedzieć o tej grze? Też jest krapem jak FlatOut trzy? Otóż nie, na szczęście nie. A dlaczego? Dlatego, że studio odpowiedzialne za tego Flatouta miało większe pojęcie o robieniu dobrych gier, gdyż wzięli się za to ludzie, którzy tworzą W R C, czy też W R C. Więc można było mieć nadzieję na coś lepszego, bo gorzej od Flatouta trzy nie mogło być. Nie operuje się co prawda w skali ocen minus jeden, minus dwa, minus trzy i tak dalej, ale może powinno się zacząć stosować coś takiego. Kto wie, może ktoś będzie operować takim systemem oceniania. W tej branży jest naprawdę wszystko możliwe. Nie no, to jest bez sensu, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Po prostu nie wiem, co musieliby zrobić z Flatoutem, żeby dać tej grze zero albo minus jeden. Ale tak jak mówię, na szczęście ta gra dała nadzieję, że seria wróci naprawdę na dobre tory i że ktoś przejmie tę serię w ręce na dłużej albo na stałe. W każdym razie gra była oceniana naprawdę całkiem przyzwoicie. Jest trochę rozstrzał w ocenach, bo mniej więcej od pięć na dziesięć do siedem na dziesięć, a więc gra okazała się przyzwoita, może nie odniosła już takiego sukcesu jak pierwsze trzy odsłony, ale widać było już starania, by przywrócić markę na szczyt ponownie. Czy to się udało? Niestety nie, ponieważ nie dorównała już poprzedniczkom. Czy to w ścieżce dźwiękowej, choć parę kawałków jest naprawdę dobrych. Nie było też już tej jakości, jeśli chodzi o model zniszczeń, fizykę czy po prostu czysty fun z grania. Ale nie można powiedzieć, że był to słaby tytuł. Czuć tam ducha tych starszych odsłon, ale w trochę ograniczonym stopniu. Jest mnóstwo zróżnicowanych terenów oraz tras, całkiem dużo aut, mimo że nie było ich aż tak dużo jak w poprzednich odsłonach, to jednak nadal było to dużo. Całkiem spoko tryby, wrócił też ragdoll i wystrzeliwanie z auta gościa, ale widać, że ragdoll był już trochę taki bardziej sztywny i mało realistyczny. Podsumowując tę odsłonę, powiem krótko. Wszystko było gorsze od tego, co było we Flatoucie dwa i Ultimate Carnage. Ale nie na tyle, żeby powiedzieć, że była to słaba gra albo że był to, nie wiem, jakiś krap. Była po prostu przyzwoita, mimo uproszczonej fizyki, modelu jazdy oraz słabiej wyglądających zniszczeń pojazdu i mniejszej zawartości, to jednak był to naprawdę całkiem okej tytuł. I można w sumie powiedzieć, że tutaj historia serii się kończy i w sumie tak jest, bo póki co marka od dwa tysiące siedemnastego roku stoi w miejscu i prawdopodobnie marka zostanie też już pogrzebana, tak jak było to chociażby z moim ukochanym medalem. Jakiś czas temu jednak zapowiedziano Flatouta na V R-a i w sumie to wszystko, co wiemy o tym, co dzieje się z tą marką. Innymi słowy, chcą wypuścić coś mniejszego, żeby może trochę zarobić i też może wybadać, jaki będzie odbiór, ale umówmy się, fani chcą przywrócenia marki na najwyższy poziom. Tylko tego chcą. Nie chcą V R-a, nie chcą popierdółek, a rzeczywiście konkretnej kontynuacji. Bo czwórka zła nie była i można powiedzieć, że szło to naprawdę w dobrą stronę, to odbudowanie tej reputacji po tragicznej trzeciej części. Na zwiastunie widać, że wersja V R to Zupełnie nic nowego i wygląda mi to na dorzucenie V R-a do Total Insanity i nic więcej. Trochę szkoda, bo jakby to było coś zupełnie nowego i świeżego, to spoko, ale to jest po prostu zrobienie wersji na gogle V R i tyle. Podsumowując, seria FlatOut to legenda, która niestety skończyła podobnie jak mój ukochany Medal of Honor albo inne serie, które uwielbiają gracze. Mi pozostało jedynie mieć wiarę w to, że marka wróci kiedyś na dobre tory przy piątej odsłonie i że może będzie lepiej, bo jak na razie tkwi to w martwym punkcie. To wszystko. Wpadnij na inne moje filmy, polecam Ci zajrzeć na te dwa konkretne, napisz, co sądzisz o całej serii, no i która odsłona według Ciebie jest najlepsza. Do następnego razu w kolejnych filmach i cześć!